Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na ulicach wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który widzi w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i umyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpoczynamy nasze rekolekcje wielkopostne i ten obraz, który Kościół stawia nam przed oczy, czyli te napomnienie Jezusa, zwykle bywają rozpatrywane pod kątem tych uczynków, które tam są zawarte, czyli modlitwa, czyli dawanie jałmużny, czyli post. Ja chciałbym, żebyśmy spojrzeli na tę Ewangelię jakby w troszkę innym świetle, to znaczy, żebyśmy zobaczyli, jak Jezus pokazuje Boga w tej Jego wypowiedzi, czyli w tych wskazaniach.
Najpierw widzimy, że Jezus używa takiego wyrażenia Ojciec Twój. Twój Ojciec. O Bogu. To jest Twój Ojciec. Czyli krótko mówiąc, Jezus chce powiedzieć, to nie jest ktoś daleki, nieznany, ktoś niezidentyfikowany, ktoś, kogo trudno określić. Jezus mówi o Bogu, to jest Twój Ojciec. I kiedy przychodzisz do kościoła, kiedy klękasz do modlitwy, kiedy myślisz o Bogu, czy myślisz właśnie w takich kategoriach? Mój Ojciec, czyli ktoś, kto mnie zna, kto troszczy się o mnie, kto zaprasza mnie do życia. To jest właśnie taka osoba. I Jezus, kiedy mówi o Bogu, właśnie tego wyrażenia używa. To jest Twój Ojciec. Twój Ojciec, dla którego coś tam robisz. Pieniądze wydajesz, czas tracisz, próbujesz panować nad sobą przez różne wyrzeczenia typu post. To jest Twój Ojciec, z którym coś robisz razem, z którym chcesz przebywać, u którego się uczysz, który ciebie wychowuje. To jest Twój Ojciec. Czy tak myślisz o Bogu? To jest Twój Bóg i Twój Ojciec. To pierwszy obraz, który nam zostaje po tej wypowiedzi Jezusa. Jeżeli przeakcentujemy te nasze czyny, to nagle, te, o których mówimy, to nagle jakby ucieka nam ten obraz. To tracimy go sprzed oczu. Ale tak właśnie Jezus się wyraża. Drugie wyrażenie, które tutaj jest zawarte, mianowicie to, że Ojciec widzi. Ojciec cię widzi. To wyrażenie też często bywało wykorzystywane w takiej ostrej formie, to znaczy tak: uważaj, bo cię Bóg widzi. Tutaj, gdy patrzymy na wypowiedź Jezusa, no, jest nieco inaczej. Mianowicie Jezus mówi o dobrych czynach. Jezus mówi o modlitwie, Jezus mówi o dzieleniu się z ubogimi, Jezus mówi właśnie o panowaniu nad sobą, czyli to są same dobre czyny. Bóg, Ojciec, widzi w ukryciu to, co robisz. Czyli widzi twoje dobre czyny. Widzi to, jak się starasz. Widzi to, jak się troszczysz. I myślę, że to jest doświadczenie chyba bardziej kobiet, mianowicie, które starają się, dbają, walczą o dom, tak by trzeba też powiedzieć, i bywa tak, że są niedocenione, że tego nawet domownicy nie dostrzegają. Ich sprzątania, ich godzin zaangażowania. I dzisiaj Jezus chce powiedzieć każdej z was, żaden ten dobry czyn, żadne sprzątanie, prasowanie, gotowanie, Czyszczeniem. Żaden z tych czynów nie jest pominięty przez Boga. Nie jest niezauważony. Może nie zauważają tego domownicy, może nie pochwalą, może nie docenią, może nigdy nie są takimi, którzy by wyrażali z tego powodu podziękowanie czy podziw. Może tak jest, jeżeli chodzi o ludzi. Natomiast Bóg mówi, ja nie przegapię żadnego twojego dobrego czynu. Nikt tego nie widział, ty się zmagałaś, często potem z łzami w oczach myślałaś, że po prostu to wszystko, no po co to, jak tego i tak nikt nie docenia. Bóg mówi, to nieprawda, ja to doceniam. Bóg pokazuje, ja to widzę. Żaden z tych dobrych, drobnych uczynków nie zostanie bez nagrody. Jezus mówi, Ojciec, który widzi w ukryciu, odda tobie. Wynagrodzi to, co zrobiłaś. Niedoceniona, pozostawiona, może czasami czująca się nawet jako ktoś, kto jest pomijany. Ojciec, który widzi w ukryciu, wynagrodzi i pobłogosławi tobie. I trzeci obraz, który jest zawarty u proroka Joela. Pan zapalił się zazdrosną miłością o swoją ziemię, o swój lud. Pan, Bóg, zapalił się zazdrosną miłością o ciebie. To jest obraz Boga, który został zaopatrzony w takie bardzo ludzkie uczucie. Zazdrość. Zazdrość to jest coś takiego, że ja nie chcę tym się dzielić, ja nie chcę oddać tego czegoś, albo bardzo mi na czymś zależy i ja za wszelką cenę chcę to mieć. I tutaj jest ten obraz właśnie Boga, który mówi, jestem zazdrosny o ciebie. Ja nie pozwolę, nie chcę się dzielić z tamtym czy innym jakimś duchowym konkurentem czy rzeczywistością. Ja chcę, żebyś cała należała i cały należał do mnie, do tego, co najlepsze, najpiękniejsze, najbardziej święte. Ja nie chcę się dzielić tobą z byle jakością. Ja nie chcę, żeby twoje życie było bez sensu i byle jakie. Ja jestem zazdrosny o to, żebyś czuł i czuła, że twoje życie ma sens, że twoje życie jest piękne. Ja nie chcę dzielić się z czymś, co by twoje życie zniszczyło. Nie zgadzam się na to. Na tym polega zazdrość Boga, który bardzo chce, żebyś był i była u Niego, czyli w niebie. To jest zazdrość Boga. On nie chce pozwolić, żeby nas coś odłączało od Niego, dzieliło z Nim, czy wprost wykradało Mu cząstki nas. Nasze uczucia, emocje, nasze czyny, nasze myśli. Bóg jako zazdrosny strzeże dobra w tobie.
I chociaż zdarza się, że odchodzimy od Niego, zdarza się, że tracimy coś, bo robimy po swojemu, a nie tak jak Bóg chce, Bóg ciągle się o to upomina. Bóg jest tym, który walczy o ciebie, po to, żeby rzeczywiście to, co najpiękniejsze, najwspanialsze w tobie nie zginęło, nie zniszczało, ale żeby ciągle mogło wrócić do Niego, do Boga i by twoje życie rzeczywiście było według Jego zasad, życiem też szczęśliwym i pięknym. Chciałbym, żeby Józef podzielił się też swoim doświadczeniem tego przeżywania Pana Boga i tego powrotu do Jego miłości.
Szczęść Boże, kochani, trochę wyżej, bo mnie będzie słychać, a nie widać. Mam słuszny wzrost. No właśnie, Pan Bóg widzi w ukryciu i to, co zaraz wam powiem, to się okazało, że bardzo był zazdrosny o mnie i walczył o mnie. I tak jak w Ewangelii pisze, wyrył mnie na swoich dłoniach. Pochodzę z rodziny katolickiej, mocno wierzącej. Tata był organistą całe życie. Mama była bardzo wierząca też. Była nas sześcioro, jestem ostatni, najmłodszy. Kościół, religię i te sprawy. Ale mnie od dzieciństwa ciągnęło w inną stronę. Mnie uciechy życia interesowały najbardziej, nie Bóg. Na Boga, mówię, miałem zawsze czas. Czyli wcześniej zacząłem palić, pić alkohol. Wcześniej się ożeniłem, miałem niecałe 21 lat. Troje dzieci i tak przez 23 lata chlania. I to nie bez kozery mówię, bo chlania takiego, że i znęcałem się nad żoną i nad dziećmi, i fizycznie, i psychicznie. To był dramat. Jak dzisiaj patrzę, co robiłem z moją żoną, to ze szmatą się lepiej człowiek obsługuje. I przyszedł taki moment, że ktoś mnie zaprowadził do klubu abstynenta. I był taki okres, że 4,5 roku nie piłem. Zwolniłem się z kopalni, wziąłem odprawę, otworzyłem sklep i było wszystko w porządku. Ale z tym niepiciem moim było tak, że jak to wczorajsza Ewangelia głosi, jak Jezus mówi do faryzeuszów, dbacie o zewnętrzny wygląd, to czyścicie kielichy, misy, ręce myjecie, a serca macie brudne. Ja powyrzucałem kieliszki z domu, lampki i do wina, nic takiego nie było, ale z serca brudu nie wyrzuciłem. Tak naprawdę się nie nawróciłem. A zawsze uważałem, że jestem katolikiem, a jakże? Chodziłem do kościoła od czasu do czasu. Może raz, dwa razy w roku do spowiedzi.
I jak otworzyłem ten sklep i nie piłem, to przyszło mi do głowy, że tam z tyłu jest takie miejsce naprzeciwko jeszcze kościoła w dodatku, dosłownie naprzeciwko. To ja, alkoholik, otworzyłem sobie knajpę. A co, żeby było więcej pieniędzy. No i się zaczęło, zrujnowałem wszystko. Nie mogłem dostać nic, kredytów nigdzie. Żona już tego nie mogła wytrzymać, ja spałem w sklepie, żona w domu. Złożyła dokumenty o separację. Nie chciała rozwodu, bo nie chciała innego mężczyzny, po prostu kochała mnie i chciała po prostu żyć w separacji. Już miała dość takiego życia. I pojechałem po kredyt przez znajomą, skierowałem jej do znajomych do Rudy Śląskiej, że w normalnym banku potrafiła pomóc załatwić kredyt. A pojechałem i dostałem kredyt zaufania od Pana Boga. Bo jej mąż Zbyszek, mój serdeczny przyjaciel dzisiaj i brat, zapytał mnie wprost. To się nie dzieje zazwyczaj tak normalnie. Józek, czy ty jesteś wierzący? Ja mówię, no pewnie. A on mówi, wiesz, bo jest takie wzgórze miłosierdzia w Stryszawie koło Żywca. Mówi, tam jeżdżą, modlą się, no tam rzeczywiście Duch Święty dotyka. Jedź z nami, ja cię tam zabiorę. I pojechaliśmy z żoną, wiecie, i zobaczyłem w ogóle w innym świetle Kościół. Kościół bawiący się, śpiewający na gitarach, na bębnach. Piękna pogoda i takie kazanie, jak słyszałem, słowo, jakie wygłosił ojciec Krzysztof, to powiem wam, stary chłopa, rozpłakałem się. I na koniec ojciec Krzysztof mówi, kto by chciał oddać życie Jezusowi, to jest tutaj taka deklaracja i ja to nazywam się taki układ z Panem Bogiem zawarłem, z Panem Jezusem, oddałem Mu swoje życie, ale po przyjeździe jeszcze nie umiałem sobie poradzić z tym przez 11 miesięcy, z tym piciem. Ale jak tu w Ewangelii pisze, Pan Bóg jest zazdrosnym Bogiem i On się o mnie upomniał. Upomniał się poprzez braci zmartwychwstania, do których należę. To jest takie przymierze męskie, tylko męskie. I zaczęli mnie bracia zapraszać na spotkanie. Ja zacząłem tam jeździć i zacząłem trzeźwieć. Przestałem pić. Zaczęliśmy się jeździć, modlić się razem, ale Pan Bóg chciał coś więcej ode mnie i z żoną budowaliśmy, uczyliśmy się żyć, bo przez 23 lata nie było w zasadzie życia, bo myśmy nie umieli żyć ze sobą. Jak żona coś powiedziała, ja się nie zgadzałem, to trzaskałem drzwiami, szedłem pić. No i tak to wyglądało. I zaczęliśmy żyć, uczyć się na nowo, ale Pan Bóg chciał coś ode mnie więcej, więc poprzez ludzi Pan Bóg działa.
I mówi, jest taka wspólnota w Gliwicach, gdzie notabene ksiądz Artur był wtedy proboszczem w kościele Chrystusa Króla. Spotykają się o 19 na modlitwie, piękne modlitwy, Szkoła Nowej Ewangelizacji. No i my tam z żoną zaczęliśmy jeździć. Wcześniej oczywiście byłem u takich sióstr zakonnych też w Częstochowie, to też warto powiedzieć, bo 5 dni, gdzie się nic nie mówi, a to dla mnie było trudne, bo jestem gadułą bardzo. 5 dni nie mówi się nic, ale tam miałem spowiedź życia, z całego życia. Wszystko wyrzuciłem z siebie, oczyściłem się całkowicie. No i zaczęliśmy jeździć do tych Gliwic, jeden kurs, kurs Nowe Życie, potem kurs finansowy Crown, jak żyć finansami. Potem jak już szedłem troszeczkę głębiej, to kurs modlitwy wstawienniczej. No i przyszedł taki czas, że przenieśliśmy z Zabrza, dużo ludzi tam jeździło i zrobiliśmy sobie w Zabrzu, jestem z Zabrza, otworzyliśmy filię Szkoły Nowej Ewangelizacji u ojców Kamilianów w Zabrzu i spotykamy się w czwartki tam o 19. Więc chciałem powiedzieć tak, 10 lat nie piję i chociaż mówi się, że uzależnienie od alkoholu jest do końca życia, to ja trochę twierdzę inaczej. Dzisiaj mam taką śmiałość i powiem, że Pan Jezus mnie z tego uzdrowił pod warunkiem, że będę szedł za Nim. Pod warunkiem, że będę robił to, co robię. I z żoną do tego stopnia mamy dzisiaj cudowne relacje. To jest anioł, okazało się, że moja żona jest przecudownym człowiekiem. Modlimy się razem co wieczór na różańcu. Obejmujemy się albo trzymamy się za rękę i modlimy na różańcu. Chyba że czasami się zdarzy, nie zdążymy, to apel jasnogórski obowiązkowo. A jeszcze bym chciał wrócić i czytamy Ewangelię i wspólnoty. Wspólnoty, przez wspólnoty, do których należymy, naprawdę tam znajdujemy żywego, prawdziwego Boga. I zakochałem się w Kościele Świętym Katolickim, bo Jezus mnie tutaj postawił. Jezus jest żywy, obecny w Kościele Świętym. Ja to mówię z całą odpowiedzialnością. Wiem, co czuję, wiem, co czuję w sercu. Święty Kościół Katolicki. A jeszcze była taka sytuacja, że żona mi nie wierzyła, nie chciała. Jak były te papiery w sądzie, umówiłem się z nią na spotkanie w kawiarni. I wtedy powiem wam, ona była taka piękna, tak jakby mi Bóg przez nią chciał pokazać. Mówi, zobacz, co tracisz, chłopie, co ty robisz, weź się w garść. A żona mi powiedziała nie. Byłem tak zły w środku, nie pokazywałem jej tego na zewnątrz. Wróciłem do sklepu i mówię, co tu robić? I słyszę głos, jedź z żoną do Częstochowy, do matki.
A żona znała, bo tam się alkoholicy w pierwszy weekend czerwca spotykają z rodzinami. Co roku. Specjalna msza jest przez biskupa prowadzona. I żona powiedziała, że... I zadzwoniłem, zaprosiłem. Powiedziała, jak będzie miejsce, to pojedzie. I przez całą mszę przepłakała, była u spowiedzi, u komunii i chciała usłyszeć jakiś głos, co ma robić. I nie usłyszała nic. I jak wychodziliśmy od mamusi z Jasnej Góry, zaśpiewali pieśń Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Prozaiczne takie wydaje się. Ale żona wzięła te słowa do serca. I od ponad 10 lat jest z całą odpowiedzialnością i mówię to za żonę i za siebie. Jesteśmy szczęśliwym małżeństwem w kościele, w domu, we wspólnocie. Dzieci ćpały, piły, wszystkie są wyprostowane, że tak się wyrażę. Wszystkie chodzą na wspólnotę, wszystkie dzieci się modlą, dwoje już ożenionych. No nic, tylko powiedzieć chwała Tobie, Jezu. Dziękuję.
Zazdrosna miłość Boga. To jest ta miłość, która czeka też na naszą odpowiedź, na Twoją odpowiedź. I niech ten czas rekolekcji, niech ten czas coraz większego otwierania serca będzie takim czasem, w którym potrafimy jak najbardziej tę miłość przyjmować. Dzisiaj chciałem zaprosić do tego, że rozpoczynając rekolekcję, rozpoczynając Wielki Post, żebyśmy wołali o to, żebyśmy nie przegapili tej miłości. Miłości Twojego Boga. Miłości Boga, który widzi w ukryciu. Miłości Boga, który jest zazdrosny o Ciebie.